W miejscowości Biała Podlaska na ulicy Francuskiej doszło do wypadku drogowego. Kierowca jadący samochodem marki Volkswagen Golf w kierunku obwodnicy naszego miasta z nieustalonych na razie przyczyn zjechał do rowu, uderzył w drzewo. W trakcie reanimacji mężczyzna ten niestety zmarł. W tej chwili na miejscu zdarzenia trwają czynności z udziałem policji, straży pożarnej. Trwają oględziny miejsca zdarzenia. Niewykluczone, że mogło dojść do zasłabnięcia bądź jakiegoś podobnego zdarzenia, gdyż na drodze brak jest śladów hamowania świadczących o tym, że kierowca zareagowałby na jakieś powstałe zagrożenie.